Zależy od sytuacji. Tak. Czasem się udało, że się spało w mieszkaniu, ale to rzadko, bo musieliśmy się przerzucać z miejsca na miejsce, a pogoda była różna. Deszcz, zimno było. Nocą myśli, pamiętam, nocą myśli, to człowiek, jak pamiętam, po prostu był ze zmęczenia i brak było snu, to my spali. Szliśmy i po prostu spało się. I w jednej miejscowości był postój, coś tam wozy urzęzły. No ja siadłem sobie na takim pniu, podłożyłem sobie chlebak pod siedzenie, żeby się nie przeziębić, bo mokry był, bo deszcz padał, mokry był ten pień, podłożyłem sobie. No wstawać, marsz. Ja wstałem, zapomniałem o tym chlebaku. I poszedłem może 10 metrów, nie mam chlebaka, wróciłem się, ale chlebak był, wziąłem go. Tak właśnie było. Nie było spokoju, bo często my zmieniali miejsca, miejsca na miejsce. Warunki były ciężkie. Kuchnia nie działała, czasem działała. Jak my jakiś prowiant zdobyli, to kucharze ugotowali. A tak przeważnie to na sucho ludność nasza żywiła. Dzieliła się, tam był przeważnie tylko był chleb. A jak my kwaterowali gdzieś, to ziemniaczki dała gospodyni, to się ziemniaczki ustrugało się, tego i jakieś zupy się ugotowało. I to było wszystko. I człowiek, i nie narzekałem, inni też nie narzekali. Nikt nie narzekał, że nie ma co jeść, że mu zimno, że ma tam tego albo tego, że jakaś tam się wsza znajdzie. No to brudno było, jak to się mówi właśnie, bo koszuli się nie zmieniało, bo nie było. Nie istniało w naszej brygadzie, daję wam słowo honoru, żeby komuś z mieszkańców zginęła igła. Nawet igła. Nie istniało. Nie było złodziejstwa. Tak jak u komunistów, u Tadka Białego, że oni to by rabusze byli. Jak ktoś zabił świnię, to już wiedzieli, przychodzili, dawali pieniądze. Nie tylko oni, wielu innych, tych z batalionów chłopskich, właśnie z gwardii, to byli złodzieje, nie partyzanci. Oni tylko patrzyli się bogacić, a nie żeby bronić ojczyzny. A my właśnie nie było zdarzenia, żeby się ktoś na nas skarżył. Tak. Warunki były ciężkie. Ja nie miałem butów, poszedłem do szewca, jak tutaj opisuję właśnie. Tam takie żarmy właśnie, że tego. To...
A jak panów prawna sytuacja w chwili dzisiejszej wygląda? Jak to państwo uznaje? Jako kombatantów? Czy są jakieś przywileje z tym związane? Czy musieli panowie jakoś dokumentować swoją działalność?
No tak, musieliśmy, to tak nie, żeby ktoś się zgłosił i go przyjmowali. Do nas tam się zgłaszali, jeszcze do dziś dnia się zgłaszają. Tak, że on to, że on tam, że był, że tego, ale dowody muszą być, świadki muszą być. Jak nie ma świadków, cię nie przyjmą. No to się, u nas miał jeden, miał świadka, tylko jednego, nie przyjęliśmy go. Z Bytomia taki był, drugi był, nie wiem skąd był, z Teksasu samo, miał tylko jeden świadek, nie przyjęliśmy go. Bo przychodzili szpiclem, nasłani.
A był taki jeden Jesionek, on był senatorem, możeście słyszeli, to zaraz bo właśnie jak już komunał dał władzę, to on był senatorem, nawet nas bronił właśnie w Sejmie, w Senacie, bronił nas, NSZ-owców właśnie tego. I on przyszedł do nas i powiedział, wtedy był pierwszy prezes był Lachowski, tak, on był rotmistrz, przedwojenny rotmistrz i on właśnie tu utworzył Brygadę Świętokrzyską, znaczy NSZ-u, oddział, znaczy oddział, ten związek, tak. I przyszedł do niego z drugim takim przyszedł, powiedział tak, że oni są z huraganu są, z oddziału huraganu. No myśmy tam mało wiedzieli o tym, coś tam się wiedzieliśmy. I powiedział tak, że mają broń zakopaną, jakby my chcieli, to możemy ją odkopać i sobie zawłaszczyć. A prezes Lachowski nie był taki głupi. Jak jest ta broń, to odkopiemy i przekażemy władzom. No to on się nie zgodzi. No to do widzenia. I później się okazało, że na liście Macierewicza właśnie on był, ten cały Jesionek. Tak. I było zebranie całego zarządu, on przyszedł z tym drugim Wysockim, a to był podpułkownik z Wojska Polskiego, też taki konfident właśnie, i my mu powiedzieli, panie znaliście Macierewicza, został pan zwolniony. I podziękował. No. Podziękowaliśmy. Tak.